Czekam na swoją żonę już od dobrych paru godzin. Nawet troszkę więcej niż parę godzin, bo wyjechała ona w czwartek wieczorem z Zaporoża i dopiero dzisiaj ją mogę przywitać. No jest to trochę nerwów, trochę zmęczenia, czekania, ale mam nadzieję, że to już wszystko, że wreszcie się zobaczymy. Co mogę więcej powiedzieć? No jestem podekscytowany całą tą sytuacją, bo nabawiliśmy się mnóstwo nerwów i chciałbym, żeby to był koniec już. Przede wszystkim wszystkie informacje, które przekazywała, były niejasne. Przede wszystkim chodzi o uczucia ludzi, panika, zaniepokojenie. Ciężko jest z tego wszystkiego wyciągać jakieś racjonalne wnioski i dochodzi do co się tak właściwie dzieje, bo ludzie się przerzucają faktami i właściwie często sobie zaprzeczają, więc nie mogę powiedzieć, żebym jakieś konkretne informacje dostawał. No po prostu wszędzie to samo. Niepokój, przerażenie, ucieczka, nerwy przede wszystkim. Ja osobiście jestem zaprzyjaźniony z naszymi sąsiadami ze wschodu i bardzo lubię ten kraj i nie wyobrażam sobie, żebyśmy mieli im nie pomagać. Moja żona ma tutaj rodzinę, ma przyjaciół, ja też zdążyłem się zaprzyjaźnić, więc całym sercem na pewno będziemy wspierać tutaj Ukraińców i jeżeli będziemy mieli tylko taką możliwość, to fizycznie też będziemy ich wspierać. Mam znajomych, którzy tutaj mają rodziny, a sytuacja sprawia, że nie mogą wrócić i jestem z nimi w kontakcie i gdzieś tam wymieniamy się doświadczeniami, jakimiś informacjami, nawzajem się wspieramy, więc no jesteśmy solidarni razem z Ukrainą. Przede wszystkim zmęczenie, ale co ja mogę mówić? Zaraz tutaj przyjdzie moja żona i ja w przeciwieństwie do niej to jestem tyle zmęczony, a nawet nie chcę myśleć sobie, jak ona jest wyczerpana psychicznie i fizycznie i cały ten stres, to wszystko. Najgorsze są momenty, kiedy nie może się człowiek dodzwonić i zastanawia się człowiek, czy to już jest ten moment, że się straciło z kimś kontakt, czy po prostu nie ma zasięgu. I tego najbardziej chciałbym życzyć wszystkim, żeby nie musieli się już denerwować tym wszystkim, bo to jest Ja dalej czekam i pomimo tego, że rozmawiałem przez telefon ze swoją żoną, nie widzę jej wciąż i mam nadzieję, że zaraz tutaj z uśmiechem ją przywitam. Ale nie ufam jeszcze temu, że ona wyjdzie z tego pociągu. Póki jej nie zobaczę, to nie uwierzę.
Pierwsza rzecz, jaką pan zrobi, jak już żona będzie obok pana, to co to będzie?
No, jak już będzie u pana, no to przepraszam, u mnie, to na pewno musimy coś zjeść. To chyba jest najważniejsze w tym momencie.